Cześć! Słuchaj, czy przyszło Ci się kiedyś zmierzyć z następującym wyzwaniem? Oglądasz sobie Netflixa i włączasz napisy po polsku i oglądasz tego Netflixa w kontekście takim, żeby uczyć się języka, na przykład angielskiego, czy hiszpańskiego, czy francuskiego, ale oglądasz z napisami po polsku i masz takie wrażenie, kurczę, to nie przynosi efektów, bo skupiam się na fabule, a nie na języku, bo napisy mam po polsku i mogę nadążać. A może zdarzyła Ci się inna sytuacja, na przykład włączasz napisy w języku, którego się uczysz, ale z kolei masz wrażenie, że jest to dla Ciebie za trudne i też jest ciężko, albo oglądasz bez napisów i tym bardziej jest za trudne. Jeśli kiedykolwiek zdarzyła Ci się taka sytuacja, to fantastycznie się składa, bo dzisiaj o tym sobie porozmawiamy, jak to zmienić w taki sposób, aby nauka języków na Netflixie była dla Ciebie nie tylko możliwa, ale też niezwykle skuteczna i aby już nigdy nie była taka jak dotychczas. Cześć językowe siłaczki, cześć językowi siłacze, ja nazywam się Patryk Topoliński, a to jest kanał Językowa Siłka. I słuchajcie, za chwilę przeniesiemy się do innego widoku kamery, dlatego że to, co za chwilę zobaczycie, to zapis fragmentu szkolenia, które odbyło się na tym kanale kilka tygodni temu, ale postanowiłem tę jedną metodę tak wyciągnąć z tego wszystkiego, ją tak, że tak powiem, no wycisnąć prawie jak cytryny, ten miąższ, o ile w cytrynie jest miąższ, no te najważniejsze elementy, które w tym szkoleniu były. Jednym z tych elementów jest właśnie ta metoda, czyli hakujemy Netflixa w pełni za darmo i w pełni legalnie. Pokażę Wam, jak zrobić taki myk, ażeby mieć na Netflixie napisy w dwóch językach, nie tylko albo po polsku, albo w języku, którego się uczymy, ale w dwóch językach, czyli na przykład po polsku i po hiszpańsku, jeśli uczymy się języka hiszpańskiego, i możemy wtedy zrobić też coś takiego, aby te napisy po hiszpańsku wyświetlały nam się stale, a te po polsku tylko wtedy, kiedy czegoś nie rozumiemy. Ale nie przedłużając, przechodzimy już do drugiego widoku kamery. Polskiemu lektorowi mówimy nie, kiedy oglądamy w języku obcym, dlatego że nie skupimy się wówczas w żaden sposób na treści, a na tym nam zależy, żeby na języku się skupić. Ponadto mówimy również nie napisom tylko w języku polskim, bo wtedy skupimy się tylko na napisach. Co w zamian? Czy w takim razie napisy tylko w języku obcym? Ano niekoniecznie, to zależy od poziomu. Na samym początku polecałbym napisy w dwóch językach, czyli jeśli uczycie się hiszpańskiego, miejcie najpierw od razu napisy i po polsku, i po hiszpańsku, zaraz pokażę, jak to zrobić. Jeśli uczycie się hiszpańskiego, jesteście na poziomie średnio zaawansowanym, no to wtedy polecam Wam mieć napisy w prawie dwóch językach, czyli znikać sobie te napisy w drugim języku i za chwilę też powiem, co to w zasadzie znaczy. Ponadto im wyżej w naukę języków, tym róbmy sobie po prostu bardziej pod górkę, czyli później są napisy w nowym języku, aż na końcu jest wreszcie brak napisów. A teraz lecimy hakować Netflixa, oczywiście grzecznie i w pełni legalnie. I teraz będę musiał udostępnić ekran.
I słuchajcie, w tym momencie widzicie wtyczkę Language Reactor. To jest darmowa w pełni wtyczka, dostępna na Chroma, natomiast to jest news dosłownie sprzed, nie wiem, chyba wczoraj czy przedwczoraj odebrałem go na mailu i tak naprawdę jest o tym dużo, jak z tej wtyczki nie tylko korzystać i wiele takich narzędzi jest w kursie Język w rok, więc w ostatnim mailu do kursantów wysyłałem też właśnie aktualizację, że również takie narzędzie jak Reverso wydało swoją wersję wtyczki. W narzędziu Reverso mamy również możliwość, żeby uczyć się również nie tylko za pomocą Netflixa, ale też choćby Prime'a czy HBO. Jeśli chodzi o Language Reactora, on jest dostępny na Netflixie oraz na YouTubie. I teraz, jako że nie da się tego włączyć na Netflixie, bo Netflix to blokuje, to teraz zrobimy to w taki sposób, że pokażę Wam trailer filmu z Netflixa na YouTubie. I popatrzcie, załóżmy, że byłem na portalu językowej siłki i załóżmy, że na portalu językowej siłki, gdzie mamy bazę wiedzy ponad 400 artykułów do nauki kilkudziesięciu języków, załóżmy, że wszedłem na artykuł autorstwa Oliwii i załóżmy, że znalazłem ten artykuł na temat seriali do nauki angielskiego. No i załóżmy, że uznałem, no to w sumie może ten serial Emily w Paryżu będzie spoko, bo w sumie uczę się i angielskiego, i francuskiego na przykład. No dobra, no to wtedy odpalam sobie serial. I teraz wyobraźmy sobie, że to jest serial. Wyobraźmy sobie, że to nie jest tylko YouTube, tylko że to jest serial, ale na YouTubie tak długo, jak dana rzecz ma napisy, to też będzie działać. I słuchajcie, teraz klikam sobie tutaj, włącz Language Reactora i mógłbym teraz na przykład włączyć cokolwiek. Wyświetla mi się w dwóch napisach. I w tym momencie na przykład chciałbym sobie przetłumaczyć słowo dziewczyna, tak, w języku angielskim. I wchodzę tutaj sobie w to słowo i kiedy, co bardzo ważne, serial sobie idzie, to ja mogę go zastopować w taki sposób, że wystarczy, że najadę na to słowo i serial mi się zatrzymuje, tak jak teraz. I w ten sposób mogę na przykład uczyć się języka angielskiego, czy francuskiego, czy tak naprawdę wielu, wielu, wielu innych języków. I teraz słuchajcie, co jest bardzo ważne, powiedziałem, że prawie można też uczyć się w dwóch językach, dlatego że jakbym teraz poszperał w opcjach, nie będę tego teraz robił, żeby też nie tracić czasu, każdy z Was może sobie samodzielnie przetestować narzędzie, ale jak poszperacie w opcjach, to można te napisy na dole wygasić, to znaczy one się mogą nie wyświetlać. I wtedy wyświetlałoby mi się tylko napisy w języku tym, którego się uczę, czyli w języku angielskim tutaj, a te po polsku byłyby wygaszone. I w momencie, kiedy bym najechał na słowo na przykład, Raz jeszcze jakiekolwiek inne tak naprawdę, tu znowu było dziewczyna, ale powiedzmy stop, tak, przestać w tym wypadku, no to załóżmy, że ja sobie na nie najeżdżam i wtedy te napisy by mi się pokazały z powrotem, nie? Czyli w ten sposób ta wtyczka działa i patrzcie, już mamy uproszczonego tak naprawdę Netflixa. To samo, jeśli mamy napisy, działają też właśnie na YouTubie, ale też jest wiele tego typu narzędzi, które mogą nam, że tak powiem, usprawniać naukę języków. I o tym Language Reaktorze jest w moim kursie, o tym to jest jedno z takich narzędzi, które pokazuję i w kursie, i ogólnie. Dużo więcej jest też właśnie w samym kursie. Natomiast to jest też narzędzie, które pokazałem na początku roku podczas wyzwania noworocznego i tam ludzie po prostu bardzo z niego zaczęli regularnie korzystać i mieć super efekty. Ja powiem Wam, że sam uczę się języka choćby tureckiego. Tutaj jak jesteśmy na Language Reaktorze, to widać, że to jest moje konto, dlatego że mam tu też właśnie do języka tureckiego ustawione, jak tutaj widać, ale zachęcam Was do tego, żeby korzystać sobie w różnych językach, bo macie tu też coś takiego jak katalog Netflixa. Jak sobie wejdziecie do katalogu, to możecie znaleźć różne tutaj w różnych językach, jakie seriale mamy właśnie choćby tutaj do tureckiego, które są dostępne w Polsce, ewentualnie można przez wtyczkę z VPN-em sobie to jakoś zmienić, żeby też z innych krajów, że tak powiem, te języki mieć dostępne. I tak to właśnie wygląda. Powiedzmy sobie jeszcze, dlaczego nauka poprzez seriale czy poprzez filmy jest tak fajna, tak super, żeby też nie nadużywać słowa fajna, powiedzmy, jest tak skuteczna przede wszystkim. Ano dlatego, że w ten sposób możemy uczyć się gramatyki poprzez modelowanie native speakerów, a ponadto możemy, czyli modelowanie native speakerów, wytłumaczę może krótko, o co chodzi. Chodzi o to, że kiedy oglądam serial i moja ulubiona postać powiedziała coś i jest to zdanie, które dotyczy na przykład trybu rozkazującego, czy zdanie, które dotyczy tego, co się wydarzyło w zaprzeszłości tak zwanej, co w wielu językach obowiązuje, no to lepiej to zapamiętam, bo mogę zapamiętać tę jedną sytuację z serialu, która jest dla mnie emocjonalna, jest dla mnie ciekawa, kiedy ten bohater wypowiedział to słowo i wówczas jestem w stanie, że tak powiem, w jakiś sposób przyswoić to, niekoniecznie ucząc się regułki, ale przyswoić to, jak mówi się w takiej sytuacji właśnie w tym języku, którego się uczę. No i wypowiedzi native speakerów ogólnie są takim zasobem, który jest bezcenny w trakcie nauki języków i dlatego właśnie, kiedy oglądacie taki serial, tego już nie zdążyłem pokazać, ale nawet na Language Reaktorze czy w wielu innych miejscach możecie zapisać sobie te słowa, które są dla was nowe, a później stworzyć z nimi fiszki albo automatycznie pobrać je sobie i wrzucić do różnych aplikacji tworzących fiszki.
Albo możecie poprosić sztuczną inteligencję, żeby zrobiła fiszki za was, ale to jeszcze będzie w strategii numer 4. Słuchajcie, dlaczego seriale pomagają w mówieniu? Ano dlatego, że możemy właśnie modelować native speakerów i automatyzować zwroty, które właśnie są naturalne dla języka, którego się uczymy. Czyli kiedy na przykład uczę się języka tureckiego i słyszę, że ktoś mówi ciągle neyse, czyli takie przejście z jednego etapu rozmowy do drugiego etapu rozmowy, takie na zasadzie no a tak w ogóle, czy też mniejsza o to, nie? Czy wiele innych tego typu powiedzeń, takich półsłówków, takich wrzutek językowych, które istnieją w wielu różnych językach, to w ten sposób uczę się takiego słownictwa maksymalnie praktycznego i jestem w stanie z tego słownictwa właśnie praktycznego korzystać w życiu, a to jest przecież najważniejsze, bo kiedy idę do piekarni w Paryżu i chcę zamówić sobie bagietkę, to muszę wiedzieć, co powiedzieć, tak sobie stęknąć pod nosem na poczekaniu, kiedy zastanawiam się, jak było, że ta bagietka ma być rustykalna, choć to często jest napisane na etykiecie, ale wiecie, o co mi chodzi. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ta wiedza była dla Was, dla Ciebie przydatna. W razie czego oczywiście zachęcam do klasycznego zestawu językowej siłaczki, tudzież językowego siłacza na YouTubie, czyli do łapki w górę, ewentualnie również do zasubskrybowania tego kanału. I cóż, niniejszym chciałbym życzyć Tobie owocnej nauki w najbliższym tygodniu. Ponoć awokado to owoc. A jeśli oglądasz ten film do tego momentu, to napisz w komentarzu awokado w języku, którego się uczysz. Wolę guacamole. Z mojej strony to tyle na dziś. Zachęcam do tego, żeby obejrzeć całe szkolenie, które znajduje się tutaj albo tutaj i na moim kanale, na stronie głównej kanału. Ponadto zachęcam do tego, aby być jak najbardziej na bieżąco z moimi nowymi treściami. Wszystko, co opracowuję jako psycholog, jako metody nauki języków, najpierw wysyłam do grupy osób, które znajdują się na newsletterze Językowej Siłki, gdzie na ten moment prawie 30 tysięcy osób co tydzień, co środę otrzymuje ode mnie takie listy z metodami nauki języków i też kulisy tego, co aktualnie dzieje się w językowej siłce i w moim życiu, więc zachęcam do tego, żeby tam dołączyć poprzez link w komentarzu. Zapraszam też na Instagrama po kulisy mojej nauki języków na @językowasilka, a także do wszystkich miejsc w sumie, gdzie językową wiedzą się dzielę, czy też dzielimy jako zespół Językowej Siłki. Wszystko znajduje się oczywiście w opisie odcinka. Tym samym jeszcze raz owocnej nauki. Pamiętaj, aby napisać awokado w języku, którego się uczysz w komentarzu, albo guacamole, jak wolisz, jeśli oglądasz do samego, samego końca. I cóż, widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Zapomniałem to powiedzieć wcześniej, ale teraz zamykając kamerę jeszcze powiem, że jeśli spodobało Ci się to narzędzie, to ja mam taką sugestię, żeby teraz zamiast wchodzić na kolejny film na YouTubie, gdzieś tutaj się dookoła wyświetla, bardzo na pewno jest to kuszące, żeby no teraz już wejść na to narzędzie i po prostu obejrzeć sobie jakiś fragment serialu w języku, którego chcesz się nauczyć w dwóch językach z napisami, albo możesz też skorzystać z tego narzędzia na YouTubie, bo ono na YouTubie też działa, więc jeśli zamierzasz włączyć jakiś inny film na YouTubie, to zamiast tego włącz film w języku, którego się uczysz też na YouTubie albo na Netflixie, ale już z napisami w obydwu językach. Możesz to robić do tego sobie fiszki i sprawdzać wszystko w słowniku. No i cóż, myślę, że to mimo wszystko dobre rozwiązanie.